Witam serdecznie. Tematem naszego dzisiejszego spotkania jest liniowa zależność i liniowa niezależność układu wektorów. Zagadnienie to jest obszerne, dlatego podzielę je na dwa albo nawet trzy filmy. A dzisiaj skupimy uwagę na samej definicji liniowej zależności i liniowej niezależności układu wektorów. Naszą uwagę skoncentrujemy na płaszczyźnie R kwadrat, czyli to jest iloczyn kartezjański zbioru liczb rzeczywistych razy zbiór liczb rzeczywistych. Wybierzmy sobie dwa wektory w układzie U V. Mamy układ dwóch wektorów i niech U będzie równe wektorowi jeden, dwa, V niech będzie równe dwa, cztery. Od razu można zauważyć, że wektor o współrzędnych dwa, cztery to jest równe dwa razy wektor jeden, dwa. Bo mnożenie wektora przez liczbę to jest mnożenie ich współrzędnych tego wektora. Czyli byśmy mieli tak, V jest równe dwa razy wektor U. Czyli możemy powiedzieć, że wektor V jest kombinacją liniową wektora U. Moglibyśmy też napisać inaczej, czyli U jest równe jedna druga wektora V, czyli wektor U by był kombinacją liniową wektora V. Przenieśmy prawą stronę na stronę lewą, czyli V minus dwa U jest równe wektorowi zerowemu. Ogólnie, gdybyśmy na, chcieli zapisać, to mamy alfa V dodać beta U jest równe wektorowi zerowemu, czyli w naszej sytuacji alfa jest równe jeden, a beta jest równe minus dwa. Teraz weźmiemy sobie układ dwóch wektorów, ale zmienimy drugi wektor, czyli pierwszy pozostawimy bez zmiany, to jest U, a wektor drugi niech będzie W i U pozostawiamy, czyli ma jeden, dwa, a wektor W niech ma współrzędne jeden, trzy. Ok. To zapiszmy dla tego układu takie równanie właśnie, czyli alfa razy U dodać beta razy W jest równe wektorowi zerowemu. Zadamy pytanie o to, jakie mają mieć wartości alfa i beta, żeby takie równanie było spełnione. No dobrze, w takim razie podstawmy alfa razy jeden, dwa dodać beta razy jeden, trzy jest równe wektorowi zerowemu.
Mnożenie przez liczbę, gdzie tutaj alfa, beta należą do zbioru liczb rzeczywistych, dopiszemy, czyli mamy alfa dwa alfa dodać beta trzy beta jest równe wektorowi zerowemu. Dodawanie dwóch wektorów to jest dodawanie współrzędnych, czyli mamy alfa dodać beta jest równe aha, przecinek dwa alfa dodać trzy beta. I to jest równe wektorowi zerowemu. Dwa wektory są równe, jeżeli ich współrzędne są równe, czyli alfa dodać beta jest równe zero i dwa alfa dodać trzy beta jest też równe zero. Mamy układ równań, dwóch równań z dwiema niewiadomymi. Możemy to rozwiązać metodą eliminacji zmiennych albo metodą przeciwnych współczynników, ale na studiach nieładnie, nieelegancko jest rozwiązywać układ równań w taki sposób, więc rozwiążemy ten układ metodą wyznaczników. W wyznacznik jest równy jeden, dwa, jeden, trzy, czyli wartość tego wyznacznika to jest trzy minus dwa jest równe jeden. W alfa jest równy. Wstawiamy w kolumnę alfa, tak, współczynników alfa, kolumnę wyrazów wolnych, czyli mamy zero, zero, jeden, trzy i wartość tego wyznacznika jest zero, W beta też jest zero, czyli alfa jest równe W alfa podzielone przez W jest równe zero przez jeden jest równe zero, beta w takim razie analogicznie też jest równe zero. Czyli z tego warunku otrzymaliśmy, że alfa jest równe zero i beta jest równe zero. I to jest dokładnie definicja liniowej niezależności wektorów. Te dwa wektory są liniowo niezależne w tym układzie. W takim razie przełożę tę karteczkę troszeczkę wyżej, ale żeby była widoczna. Tu, dobrze. I napiszę ogólną definicję liniowej niezależności wektorów. Jeżeli mamy układ wektorów x jeden, x dwa do xn, skończony układ, jeżeli z warunku alfa jeden x jeden dodać alfa dwa x dwa dodać alfa n xn równego wektorowi zerowemu, wynika, że alfa jeden jest równe zero i alfa dwa jest równe zero i alfa n jest równe zero, to mówimy, że ten układ jest układem liniowo niezależnym.
Przypomnijmy trochę logiki. Jeżeli to zdanie nazwę zdaniem P, a to zdanie nazwę zdaniem Q, to mamy implikację. P to Q. I układ wektorów nazywa się liniowo zależnym, jeżeli nie jest liniowo niezależny. Czyli zaprzeczmy temu warunkowi P to Q, to z logiki wiemy, że zaprzeczenie implikacji to jest zdanie P i nieprawda, że Q. Czyli jeżeli zaprzeczymy temu zdaniu, to otrzymamy taki warunek. P zostawiamy bez zmiany, czyli alfa jeden x jeden dodać alfa dwa x dwa dodać alfa n x n jest równe wektorowi zerowemu. I nieprawdą jest, że alfa jeden jest równe zero i alfa dwa jest równe zero i alfa n jest równe zero. Jeżeli zaprzeczamy koniunkcji, to z prawa de Morgana mamy alternatywę zaprzeczeń, czyli to znowu jest równoważne. Alfa jeden x jeden dodać alfa dwa x dwa dodać alfa n x n jest równe wektorowi zerowemu. Nieprawdą jest, że alfa jeden jest równe zero, czyli alfa jeden jest różne od zera lub alfa dwa jest różne od zera lub alfa n jest równe od zera. Czyli jeżeli jest spełniony ten pierwszy warunek i któryś z tych współczynników jest różny od zera, to znaczy, że układ tych wektorów jest liniowo zależny. Tutaj wszystkie mogą, alternatywa jest spełniona, jeżeli wszystkie te człony alternatywy będą miały wartość logiczną jeden, czyli będą spełnione, ale będzie też spełnione, jeżeli będą tylko dwa prawdziwe albo trzy, ale też kiedy tylko jedno alfa z tych wszystkich będzie różne od zera. No to wrócimy teraz do tego przykładu pierwszego. W naszej sytuacji, kiedy V był kombinacją liniową wektora U, po zapisaniu tego w takiej postaci, kombinacji tutaj liniowej, to mamy, że alfa jest równe jedynce i beta jest równe minus dwa, czyli alfa jest różne od zera, tak? Beta jest różne od zera. Czyli wyszły nam dwie takie sytuacje, takie sytuacje, że te współczynniki są różne od zera, czyli ten warunek i te warunki są prawdziwe, czyli układ wektorów U V jest układem liniowo zależnym.
Dobrze. To były dwa wektory na płaszczyźnie dwuwymiarowej. To teraz my możemy się zastanowić nad trochę bardziej abstrakcyjną sytuacją, kiedy na płaszczyźnie mamy taką sytuację, że układ składa się tylko z wektora zerowego. To jest pytanie, czy on jest liniowo zależny, czy liniowo niezależny. Czyli patrzymy z definicji liniowej niezależności, patrzymy alfa razy wektor zerowy ma być równy wektorowi zerowemu. To ten warunek będzie dobry dla każdego alfa należącego do zbioru liczb rzeczywistych. Ale też będzie prawdziwy dla alfa równego na przykład sto pięćdziesiąt dziewięć. Alfa równe sto pięćdziesiąt dziewięć jest różne od zera, czyli znaleźliśmy taką liczbę alfa, że ten warunek będzie spełniony, czyli ten układ jest, jest układem liniowo zależnych wektorów, w tym wypadku jednego. No dobrze, to w takim razie weźmiemy układ wektorów składający się z wektora U i zrobimy założenie, że ten wektor jest różny od wektora zerowego. No to alfa razy wektor U ma być równy wektorowi zerowemu. Kiedy taki warunek jest spełniony? Ten wektor jest różny od wektora zerowego, czyli każda współrzędna tego wektora jest różna od zera. To stąd wynika, że alfa musi być równe zero, żebyśmy otrzymali wektor zerowy. Czyli ten układ jest układem wektorów liniowo niezależnym. Ok, no to zostały nam, została nam do e, omówienia sytuacja, kiedy mamy wektory trzy U, V, W na płaszczyźnie. Ale tego nie będę rozpisać, tylko odniosę się do geometrii. Przygotowałam sobie wykałaczki i teraz możemy mieć taką sytuację na płaszczyźnie. No, na przykład wezmę takie wektory. Mamy trzy wektory. To jest pierwsza sytuacja, kiedy one będą do siebie równoległe. Jest pytanie, czy z tych trzech wektorów zbuduję taką kombinację liniową, że jeden z nich będzie kombinacją dwóch pozostałych. No to w takim razie chcę zrobić kombinację liniową tego wektora. O, na przykład ten chcę zbudować. Ten i ten są równoległe do niego, to ja mogę wyzerować ten, tak? A ten wektor pomnożę przez jakąś liczbę większą od jedynki, żeby go przedłużyć i będę miała dokładnie ten wektor na dole. Czyli ten wektor na dole będzie kombinacją liniową tych dwóch. Tutaj współczynnik alfa będzie równy zero, ale tutaj będzie on większy od jedynki, żeby ten wektor wydłużyć, ma ten sam zwrot, więc jedno alfa będzie równe zero, a beta tutaj będzie różne od zera, czyli ten układ wektorów jest liniowo zależny. No dobra, to teraz taki układ sobie weźmiemy. Dwa, te dwa wektory są równoległe do siebie, a ten ma inny kierunek. Nie taki sam kierunek jak te dwa. To znaczy tutaj zwrot jest tego wektora przeciwny do zwrotu tego wektora, ale kierunek mają ten sam. No dobrze, czy któryś z nich może być kombinacją liniową pozostałych? No to ten możemy zbudować jako kombinację liniową teraz tych dwóch. Ten wektor wyzeruję, czyli alfa by było tutaj równe zero, a ten wektor pomnożymy przez minus jeden, czyli dostaniemy taki zwrot. I jeszcze byśmy musieli pomnożyć go no, przez dwa i pół, żeby otrzymać ten wektor długi. Czyli tutaj alfa by było równe zero, a tutaj byśmy mieli beta równe co prawie dwa i pół, czyli by była liczba to różna od zera, czyli ten wektor byśmy przedstawili jako kombinację tych wektorów dwóch. No to jeszcze jaka sytuacja może być między trzema wektorami? No mogą one mieć różne kierunki, tak? Mogą być, mieć różne kierunki. No to teraz jest pytanie, czy istnieje taka sytuacja, żeby jeden z nich był kombinacją liniową pozostałych. Ale w tej sytuacji to każdy z tych trzech wektorów możemy zbudować przy pomocy pozostałych. Co my możemy tutaj zrobić? Tutaj za nisko będzie, żeby pokazać na tym wektorze, to ten będziemy musieli przemieścić. No dobrze, to ten chcemy zbudować przy pomocy tych dwóch wektorów. W takim razie, co możemy zrobić? Ten wektor trzeba przesunąć równolegle, czyli tu do takiej sytuacji. Ten wektor przesuniemy do początku tamtego wektora i będzie to taka sytuacja. To teraz zgodnie z regułą dodawania wektorów to ma być przekątna równoległoboku, czyli trzeba by było zbudować równoległobok. Tutaj dorobię równoległą o, w ten sposób. Tutaj by było tak, czyli tak. Czyli ten wektor skrócilibyśmy, czyli pomnożylibyśmy przez liczbę ujemną, przez ułamek, przepraszam, to skrócimy go i będziemy mieli o, tutaj jeden bok równoległoboku. Ten bok musi być taki sam jak tu, czyli byśmy mieli o, ten drugi bok równoległoboku. A teraz ten był podstawą, tak? Z tego mieliśmy budować, czyli ten trzeba wydłużyć, czyli pomnożyć przez liczbę większą od jedynki, o, żeby zbudować równoległobok. No i mamy, czyli ten wektor byłby kombinacją liniową tych dwóch wektorów. Ten byśmy musieli pomnożyć przez ułamek, a ten przez liczbę większą od jedynki, żeby go troszeczkę wydłużyć. Wtedy suma tych dwóch wektorów jest i daje nam przekątną, jest to przekątna równoległoboku zbudowanego na tych dwóch wektorów. I każdy z tych wektorów mógł być wtedy kombinacją tych wektorów pozostałych. Stąd wniosek, że układ trzech wektorów na płaszczyźnie, na przestrzeni dwuwymiarowej jest zawsze układem wektorów liniowo zależnych. Zrobimy jeszcze jedno zadanie takie. Tu przygotowałam sobie, dobrze sobie przypomniałam, miałam już zakończyć, ale przypomniałam sobie, że mamy jeszcze do zrobienia takie zadanie. I tak, mamy układ dwóch wektorów. To jest do tego układu wektorów, jeżeli ja napiszę w taki sposób razy trzy zero, zero ma być równe wektorowi zerowemu, tak? No to jeżeli alfa będzie tutaj zero, zero, tak, zero i otrzymamy wektor zerowy, to wynika z tego, że alfa jest równe zero, ale beta, ponieważ tu jest wektor zerowy, może mieć dowolną wartość. Może mieć wartość beta równa na przykład czterysta siedemdziesiąt dziewięć, tak?
I mamy sytuację, że znaleźliśmy takie dwie wartości. Alfa jest równa zero, ale beta jest różna od zera. Stąd wniosek, że ten układ wektorów jest liniowo zależny. I zawsze, kiedy układ będzie zawierał wektor zerowy, będzie układem wektorów liniowo zależnych. Patrzymy na problem drugi. Mamy też przestrzeń dwuwymiarową, ale mamy cztery wektory. Po pierwsze, ten układ jest już na pewno układem wektorów liniowo zależnych, ponieważ zawiera wektor zero, zero. Drugi argument mógłby ktoś znaleźć. Ten układ jest układem wektorów liniowo zależnym, dlatego że zawiera cztery wektory, a przestrzeń, w której tutaj rozpatrujemy te wektory, jest dwuwymiarową przestrzenią. Czyli na przykład ten wektor będzie kombinacją liniową tych dwóch wektorów i jeszcze tego zerowego. Dobrze, to jest liniowo zależny układ. A ten trzeci, trzeci układ to jest przestrzeń R trzy. Do, te, do tego układu należą takie wektory jeden, zero, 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 jeden, zero, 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 jeden. I przypominają nam się oczywiście od razu wektory, które są wektorami, o, nie wiem, czy to widać, <laughs> tak, które są wektorami jednostkowymi układu współrzędnych R trzy. To jest coś takiego. O, tak chyba jest najlepiej to widoczne. Pod takim kątem musiałabym to trzymać. Tak? Czyli w przestrzeni R trzy są to te kursory, czyli mamy układ wektorów liniowo niezależnych. Ale jakbyśmy mieli to sprawdzić, to sprawdzamy analitycznie, czyli alfa x jeden dodać beta x dwa dodać gamma x trzy jest równe wektorowi zerowemu, czyli alfa razy jeden, zero, zero dodać beta jeden, zero, jeden, zero dodać gamma jest równe, dodać <laughs> gamma zero, zero, jeden i jest równe wektorowi zero, zero, zero. Czyli tak mamy. Alfa dodać zero, dodać zero jest równe zero.
Tutaj jest alfa razy zero jest zero, czyli beta dodać zero jest zero. Alfa razy zero jest zero, beta dodać zero jest zero, gamma razy jeden jest jeden, czyli gamma jest równe zero. Czyli ten układ pociągnął za sobą taki warunek, że alfa jest równe zero i beta jest równe zero i gamma jest równe zero, czyli mamy układ, układ liniowo niezależny. No i teraz ten trzeci układ. To są wektory należące do R cztery. Tak? Mamy trzy wektory. Mogłyby być one liniowo niezależne, ale jak się przyjrzymy, to zobaczymy, że tak. jeden dodać dwa daje trzy. dwa odjąć jeden daje jedynkę. trzy dodać zero daje trzy. jeden odjąć jeden daje zero, czyli x jeden jest w postaci x dwa dodać x trzy. x jeden jest kombinacją liniową wektorów x dwa, x trzy. Moglibyśmy jeszcze to przesu-, prze-, przedstawić przy pomocy następującej. x jeden odjąć x dwa odjąć x trzy jest równe wektorowi zerowemu, żeby mieć definicję liniowej e, niezależności czy zależności startować. I mamy tak, alfa jest równe jedynce, beta jest równe minus jedynce, gamma jest równe minus jedynce. Czyli ten warunek, tak, pociągnął za sobą, że alfa jest równe jeden i beta jest równe minus jedynce, gamma jest równe minus jedynce, każdy z nich jest różny od zera. Czyli ten układ jest układem wektorów, wektorów liniowo zależnych. I to jest wszystko na razie, jeśli chodzi o wytłumaczenie liniowej zależności wektorów i liniowej niezależności wektorów. W dalszej części, w drugiej części filmu rozwiążemy już zadania, stosując twierdzenie Kroneckera-Capellego. Dziękuję bardzo za uwagę.